Witam Was 21 września przed południem. Ukazał się wczoraj regulamin Mistrzostw Polski Juniorów i Weteranów. Miejsce Gorzów Wielkopolski, ulica Warszawska 48. W poprzednich latach było to bliżej hotelu Gorzów. Teraz do hotelu jest trochę daleko. Trzeba sobie znaleźć nowe miejsce na nocleg. Zapłaciłem już dzisiaj wpisowe 250 zł. Orientowałem się, jak tam mogę dojechać pociągami. No i przygotowuję się do tego startu. Dzisiaj rano zrobiłem, tak jak to mówiłem już wcześniej, <clears throat> tylko tyle, że <laughs> w ostatnich dniach tego nie robiłem i okazało się, że moje ciało już zapomniało, jak się to robi, ale zrobiłem 4 serie po 12 powtórzeń z wielkim trudem rano, a później odpoczywałem aż do południa, to znaczy miałem inne zajęcia. To był pokaz tego, co robiłem rano. <laughs> Teraz mam robić przysiady. Pierwsza seria przysiadów.
To było na prośbę jednego z widzów. Czwarta seria. 78 kg. Odczuwałem leciutki ból w prawym kolanie. Piąta seria, 88 kg. Jedno powtórzenie więcej. To cieszy. Zrobię jeszcze jedną serię. No i ostatnia seria. 88 kg. Założyłem swój prowizoryczny pas. Dawno go już nie używałem.
Można powiedzieć, że to jest pas mocy. Koniec treningu.
Nie było odporności na 5000 dolarów, no bo to można szybko przeliczyć i to była ta cena, którą trzeba było zapłacić. Nie ma promocji polskiej żywności na świecie, nie ma dyplomacji gospodarczej, jest handel polskim bezpieczeństwem.
W czasie edycji filmiku
To jest zatrważające, trzeba zakończyć te złe rządy, doprowadzić do zmiany, bo no to jest po prostu niebezpieczeństwo.
z dzisiejszego treningu jadłem swój posiłek treningowy, potreningowy.
To jest niebezpieczeństwo dla
I jeszcze Marek Suski z Prawa i Sprawiedliwości, którego dzisiejszy sposób rozmowy ze mną tutaj w Sejmie jest chyba wyrazem nerwowości, która jednak panuje w obozie Zjednoczonej Prawicy.
Jeszcze sobie dogadzam do końca tego tygodnia, a potem rozpocznę docinanie do zawodów na Mistrzostwach Polski w 2023 roku w Gorzowie Wielkopolskim.
Nerwowości, które wywołują pytania związane z aferą wizową i z mafią wizową właśnie. Na szczęście są inni dziennikarze, którzy dla swoich słuchaczy, tak jak my dla swoich widzów, chcą uzyskać odpowiedź.
TVN-owi dziękuję, nie udzielam informacji, ponieważ TVN jest niewiarygodny i przekręca fakty.
Zjadłem 20 dekagramów piersi z kurczaka, no a te kromki chleba są posmarowane malinami.
Pozdrawiam, ale dlatego ja.